Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek trochę o promocji w Betcris dla nowych graczy. Już nieraz o tym wspominałem i będę wspominał. Mamy tutaj zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, zwrot na konto główne. Wystarczy zagrać kupon za sto złotych i wtedy macie adekwatnie pięćdziesiąt procent zwrotu na konto główne, czyli pięćdziesiąt złotych. Możecie też, też mniejszą stawkę wpłacić i zagrać, ale dostaniecie zwrot w postaci pięćdziesięciu procent postawionej stawki właśnie do pięćdziesięciu złotych. Wszystko macie tutaj opisane. Wystarczy zagrać kurs jeden osiemdziesiąt jak na singla. I tak właśnie się prezentuje promocja w Betcris. Link do rejestracji w komentarzu pod filmem. A teraz zachęcam i zapraszam na kupony i analizy na dziś. No witam na kanale Ograć Bukmachera. Dalej walczymy z progresją piątą. Co było wczoraj? No niestety jedno spotkanie nie weszło, bodajże żadnej kartki nie było w meczu Manchesteru z Burnley, także no coś, coś, coś nieprawdopodobnego dla mnie. Choć fauli było dużo ze strony Burnley, ponad około dziesięciu, a żadnej żółtej kartki, a ja typowałem, że będą dwie. I nawet Manchester United nie zdobył, także no, bramki były. Moim drugim typem takim był, żeby Manchester to wygrał dwoma bramkami, tak się stało, niestety tego nie wziąłem na kupon. No a Braga w drugim meczu poradziła sobie gładko z rywalem sześć zero, także no, ten typ to był pewniak, jak mówiłem. Dla mnie to był pewniak Braga, czwarta siła w Portugalii, a dalej, dalej duża przepaść. No, co gramy dzisiaj? No, próg y, czwarty, ale najpierw proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi. Gramy dzisiaj za sześćdziesiąt złotych. Taki dzień sylwestrowy, ostatni dzień roku. Mam nadzieję, że i kuponem zaliczymy zielony. No i co wybrałem? Mała oferta, wręcz y, zerowa, ale lecę w, dwa, w dwóch faworytów dla mnie. Pierwszym będzie Eibar z Realem Sociedad B. Real Sociedad B dla mnie spadkowicz z drugiej ligi hiszpańskiej spadnie do trzeciej. Eibar drugi w tabeli, Sociedad drugi, ale od końca. Także no Eibar to musi wygrać, jeżeli chce w ogóle walczyć o ten awans bezpośredni, a nie męczy się w barażach, bo jeżeli przegra pościg, tam jest pięciu zespołów i znajdzie się na ostatnim miejscu praktycznie barażowym. Także no, trzeba pilnować tego drugiego miejsca, który ma Eibar, ma bardzo dobrą serię, same zwycięstwa ostatnio, a Sociedad same porażki. Także no, ostatnie pięć spotkań mówią, że Eibar musi to wygrać po fajnym kursie, moim zdaniem warto to brać. Drugi typ, podobnie Valencia ze Espanyolem. Valencia bardzo dobra u siebie, Espanyol tragiczny na wyjazdach, trzy remisy, sześć porażek, także no nie widzę tutaj zwycięstwa ze strony Espanyolu. Fajny miał początek sezonu Espanyol, ale teraz gra denną piłkę słabą i praktycznie gra na remisy jakieś zero zero, ale i tak przegrywa mecze, tym bardziej na wyjazdach. Espanyol to drużyna własnego boiska, ze wszystkich swoich punktów zdobyła ich tam o dziewięćdziesiąt procent, także no trzy remisy i reszta, trzy remisy na wyjazdach, a tak to same porażki, mówią wszystko samo za siebie. Walencja w fajnej formie, same zwycięstwa ostatnio, a Espanyol raz wygra, raz przegra, wygrywa u siebie właśnie, a tak same przegrane. I tak stawiamy. Życzę Wam oczywiście fajnego Sylwestra, miłego nowego roku, lepszego. No i co? Powodzenia, zieloności także w bukmacherce i elo. Widzimy się jutro, oczywiście z taśmą weekendową. Elo.
Zapraszam na kupony i analizy.